Siemano, ja jestem theszef, to jest kolejny odcinek z MTA na 4life i w dzisiejszym odcinku będę dawał Uberom 8 razy więcej PLN-ów niż rzeczywiście ode mnie będą chcieli. No i sprawdzimy ich reakcję na to, jak dostają 8 razy więcej niż tyle, ile chcieli. Także zapraszam do oglądania. Dobra, jestem na spawnie SF, tutaj jest wybór. Wsiądziemy może do zwykłego gracza. Także myślę, że na początek kopalnia będzie dobrym miejscem. I zobaczymy, ile będzie chciał. Wybrałem normalnego gracza dlatego, bo... Lag, o Jezus. O Jezus, ale lag był. Wybrałem normalnego gracza dlatego, bo chciałem sprawdzić jego jakby reakcję. Myślę, że właśnie reakcja takiego zwykłego gracza będzie lepsza niż na przykład, nie wiem, admina. I właśnie też będę starał się wybierać Uberów, którzy uberują tańszym autem, żeby właśnie może jakoś ta reakcja ich była lepsza, no właśnie na te jednak duże dla nich kwoty. No i dojeżdżamy powoli. Okej. Ile dasz? Ile dasz, będzie git. O kurde. No to dobra, dam mu 8 razy niż jego ID. Nie, nie miałem pomysłu. Tak, musiałem użyć komendy. <laughs> O Jezus. No, nie spodziewałem się. Chyba właśnie tacy gracze, którzy już dłużej grają, to chyba im nie zależy dużo na pieniądzach. No, to myślę, że po prostu pójdziemy do Spawn SF, bo tam są zazwyczaj takie tańsze auta. Czy tam coś w ogóle stoi? Tak, jak najbardziej. Ta, dużo osób tam jest, także widzimy się w LS. Dobra, jesteśmy już w LS. Zrobiłem reconnecta, a wiele z was może wiedzieć, że jeżeli się zrobi reconnecta, to prawdopodobnie was wywali. Jest bardzo duża szansa na to i szczerze się zdziwiłem, że mnie nie wywaliło. Także wow. No także się cieszę, bo przynajmniej mi to trochę czasu zaoszczędziło. Moonbeam, dobra, wejdźmy do tego Moonbeama. To jest, czy nie, to chyba nie jest Uber. Uber? Chyba to nie jest Uber. Chociaż? Nie, ale mogę podwieźć. Weźmy jego. Polecimy na spawn. Spawn SF. Dobra, no niech będzie, że do SF. Dokładniej. No.
Giełda. Okej. Do ilu? No dobra, do 10k. No dobra, i ile będzie chciał? Czy ten znowu nie będzie chciał? Nie no, zdziwiłbym się jednak, bo to trochę jest trasy. Jakby nie patrzeć. I chciałem pozdrowić gracza o niku Mata Montana. Swoją drogą bardzo dziękuję za donajcika. Fajnie się z tobą biło w topce. No ale niestety nie mam tyle czasu, żeby siedzieć na tej kopalni. Także pewnie skończę na czwartym miejscu w topce. Jeszcze raz pozdrawiam. I my się powoli udajemy do właśnie giełdy SF. Została dodana nowa baza w TSA i winda w TSA. Jeżeli będę miał okazję zaprezentować, to chętnie z niej skorzystam. Ale pewnie ktoś przede mną nagra oprowadzenie po nowej bazie TSA, bo nie mam żadnych znajomych w TSA, także raczej się nie uda załatwić jakiegoś odcinka. A, no i jeszcze Forfight dostał nową bazę, która ma tam która ma tablicę interaktywną. Szczerze nie byłem tam, ale może kiedyś, jak przy okazji, to się wpadnie tam. Dobra, mam nadzieję, że teraz zażąda ode mnie jakieś kwoty, bo na pewno nie będę mu płacił 8 razy niż jego ID, bo to już by była przesada. Lekka. Okej, jesteśmy i... Ile? No, dawaj. Tyle, ile uważasz. Okej, dałem mu 8 razy więcej, ale oczywiście musiałem użyć komendy. O, dziękuję. No, także pozdrawiam Piojoza 69.pl i zapomniałem pozdrowić, pozdrawiam Ziomtria, który mnie podwiózł na kopalnię. Także biegnę teraz na spawn SF i stamtąd weźmiemy jakiegoś Ubera. Może tym razem od razu powie jakąś kwotę, żeby no chociaż był jakiś content. Ktoś oglądał poprzedni odcinek? Déjà vu? <laughs> O nie, są te same osoby. Kurde. I co teraz? Chyba wiem. O nie, on się domyśla. Coś się szykuje. <laughs> O, jedzie ktoś? O! O! Tak, nie. Pozdrawiam. O, pozdrowił. <laughs> Domyślił się. No co za chłop. No nie wierzę. Nie, nie, też nie, nie, to nie ma sensu. Może po prostu idę się zabić w wodzie i zrespię się w LS, bo to naprawdę... Zanim by ktoś inny podjechał, to naprawdę... By musiał poczekać jeszcze z dobre 10 minut, bo to graczy jest teraz 524, ale o takiej godzinie to dużo osób pewnie jeszcze ma lekcje i pewnie siedzą na jakichś pracach, na kopce, na kurierze, na lawetach i po prostu... No i nie ma jak tego nagrać. Zostaw go. No nie, <laughs> no nie. Ej, przecież on ma muta. No jak on się dogadał niby z nim? Yerba... Aha, to niezły nick. O, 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 o. O, tak! Zostałeś wysadzony z pojazdu. No nie, co? Oha. O kurde. No chyba będę zmuszony skorzystać z buleta, bo to nikt inny nie przyjedzie, także... O, witam. Sweepery LV. Okej. A jeśli chodzi o challenge wykopania 100 ton, to już mam 78 ton. No. Okej. Także brakuje mi tylko 22 ton. No i planuję to wykopać do czwartku następnego tygodnia. Jeżeli się nie uda, no to do piątku raczej na pewno mi się uda, bo w sobotę i w niedzielę planuję trochę więcej pokopać. Wiadomo, nie ma szkoły. Wiadomo, dni wolne. Dobra. I oczywiście będzie także film będzie albo w następną sobotę, albo jeszcze kolejną, bo nie wiem, czy będzie jakaś fajna cena. Po prostu albo się odcinek za tydzień nie pojawi, albo będzie funny moments. Dzięki. Okej, 400. O, no i ucieszył się. To świetnie. Dobra, do mecha pojechał. Co? Już wyniki. Okej. Rekru zamknęli wczoraj, ale nie, no w sumie to normalnie, nie? Kiedyś to na wyniki trzeba było czekać kilka dni, ale teraz no frakcje szybko sprawdzają te podania. Czyżby Uber? Uber. Nie, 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 wy, ty, o co? No dobra, to niech ten Adrian najpierw pojedzie.
Na kuriera. Ogólnie to męczę się z nim od 10 minut. On nie wie, gdzie jest kopalnia, nie wie, gdzie jest kurier, nie wie, gdzie jest Super BV. Chłop jest całkowicie już pogubiony. Nie wie, o co chodzi. Gdzie jest kurier? Nie mam pojęcia, gdzie on jedzie. O Boże. O Boże. No nie, nie wierzę. Chyba zaraz będę go musiał kierować, bo... Coś czuję, że nie dojedzie. Chociaż może ogarnął. No prawie walił w Thompsona, <laughs> także nie wiem, chciał... Bujał się, bujał i prawie... No bujał się, bujał, ale pewnie i tak by prawko nie dostał, bo to jednak jakiś nowy gracz jest. Nie wiem, czy on jedzie w prawy górny róg, czy w prawy dolny, bo... Jezu. Nie, naprawdę, zaraz będę go kierował. O nie, on jedzie do utrudnienia. Czekaj, co? <laughs> Nie wierzę. Czy on będzie jechał przez DMA? Czy on będzie <laughs> jechał przez DMA? O kurde. Ty. Będzie jechał przez DMA. O f... Aha. Dobra, niech szybko przejedzie i... <laughs> No jedź prosto! Dobra, dobrze jedzie. Nieźle! W prawo! No gdzie on jedzie? <laughs> No wyjedź z tego. O, dobrze. Nie, nie wierzę, nie wierzę. Jezu. Dobrze, że mamy ochroniarza. Nie, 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 nie tu, nie tu. Dobra. Dzięki. To tu. To tu. Już no nie będę się z nim. 0W. Nie no, dam coś. Standardowy no nie. Ile to by wyszło? 3000? Chociaż na koniec odcinka myślę, że można. 20k. 20k, dobra. Daję mu 8 razy niż jego ID. Daję mu to. I co? I nic nie powie? Co? I nic nie powie? Papa. I to wszystko dostał 3000. To jest tyle samo, co jest... To jest połowa całego perek. Czy on właśnie będzie teraz po schodach próbował wjechać? <laughs> Jedź za mną. Nie, nie wierzę. Nie, nie. Nie wierzę. I to wszystko. Dostał 3000. Mi się wydaje, że on nawet nie wie, ile to jest. Chociaż na perka jakoś zarobił. Nie wiem, że nawet osoba w bulecie, chociaż nie wiem, czy no do końca był jego bulet. Kamila oczywiście pozdrawiam, bo zapomniałem. Nie wiem, czy to był jego bulet. No ale jednak on dostał chyba tam 200 czy 400, no to się ucieszę. On dostał 3000, to jest początkowy gracz bez premki. I nic, jedyne co napisał to no papa. No. Szczerze spodziewałem się jakiejś lepszej reakcji. A wiecie co? Wiecie co? Za mocno się wykaszowałem już na ten odcinek. Także to by było na tyle. Odcinek jest sponsorowany przez 600+. I to wszystko. Naprawdę jestem bardzo zasmucony. Naprawdę jest mi bardzo smutno, że są takie osoby, które dostaną 3000 i nie podziękują. Także ja się tutaj topię. I to będzie na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.